Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Redline. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego sierpnia. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Wszyscy na pokład!
Płyniemy do pirackiego bagna.
Ruszajcie skrzydłami! Napełnijcie ten statek po brzegi! Przynieście tylko najlepsze skórki. To będzie legendarna przesyłka! Potrzebujemy tylko skórek! Wymień swoje łupy z C S dwa i stwórz idealny ekwipunek na pirackiej wymianie. Najlepsza wymiana skórek C S dwa. Użyj kodu promocyjnego na ekranie, aby zdobyć darmowy skarb.
Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na CaseHugu, gdzie będziemy próbować sobie robić koskę ze skrzyni Inferno. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Mamy trzysta złotych, oczywiście dążymy do skrzyneczki z kosą, która kosztuje chyba najtańsze czterysta pięćset złotych, są po sześćset, więc zależy, na jaką się nastawiamy po prostu. No i co? Skrzyneczka. Inferno oczywiście, Gamma Doppler do trafienia, skin warty tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden złotych, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. Onitaj. No jest dużo tutaj naprawdę e, tych ciekawych skinów. Miejmy nadzieję, że któryś się po prostu tutaj pojawi i będziemy mieli właśnie Fuel Injectora. No niestety, ale nie tym razem. Diamenciki oczywiście przybywają. siedem dwadzieścia cztery, no to leci od razu na sprzedaż, nie ma co tutaj się nawet e, pytać. Mm, idziemy dalej, tutaj mamy P dziewięćdziesiąt, która też idzie na sprzedaż. Z nami zostają jedynie skiny, mm, które są warte więcej niż sama skrzyneczka, więc mamy pierwszy taki skinek, czterdzieści pięć złotych, więc naprawdę fajny. Mm, oby jak najwięcej takich skinów było, było, wtedy będzie to naprawdę dla nas bardzo, bardzo, bardzo pomocne, żeby coś jednak ciekawego dzisiaj nam wyszło. M P dziewięć. E, tutaj mamy, no nie, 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 dobra, ona leci bezpośrednio na sprzedaż. Nie, nie interesuje nas. Dobra, jest kolejny chyba spoko skinek, tak mi się wydaje, że on powinien być. Nie, tak jest. To jest taki skin ok, ale potrzebujemy tutaj trafić jakiś naprawdę mega, mega mocny. Jeśli naprawdę dobrze ma tam po prostu nam to wszystko wyjść. Kurczę, dajesz Inferno. Dobra, otwieramy może po dwie, żeby szybciej to po prostu leciało. Mamy M P dziewięć, która leci od razu na sprzedaż również. Otwieramy po dwie. Otwieramy po dwie. Nie będziemy się tutaj szczypać. Musimy tutaj przeatakować tą skrzynkę. O, dobra, jest naprawdę fajny skin. I tutaj jest troszeczkę gorszy. No a ten leci na sprzedaż, ten oczywiście z nami zostaje. Idziemy jeszcze z kolejnymi. Może znowu ten kałaszek? Nie, dobra, jest Legion of Anubis, który też jest naprawdę w porządku skinem, więc również go sobie trzymamy. Później sprzedamy te wszystkie skiny, no i pójdziemy na jakąś ciekawą bitwę może. No kurczę, to już gorzej, niestety jeden, jedyny dobry skin. I to taki, wiecie, na pograniczu. Mm, idziemy dalej, Inferno. Czy Inferno ma coś ciekawego do zaoferowania? To nie jest...
Żeby wygrać, PaySafe Card napisz, jaka jest twoja ulubiona gra i liczbę od jednego do pięciu. Blisko, więc powiedzmy, że z nami zostanie. Jeszcze pięćdziesiąt pięć złotych na to, żeby skrzynia Inferno nas naprawdę mocno zaskoczyła. No tutaj fajny skinek, ale to nie jest aż takie mocne zaskoczenie, jakiego ja bym tutaj oczekiwał właśnie od tej skrzyneczki. Bo na razie jeszcze jest sporo brakuje, kurczę, sporo brakuje. Dobra, jest bardzo fajny skin. Prosimy, żeby to jeszcze był faktor minimal wear. Dobra, czterdzieści dwa. E, więc mamy skiny, które tutaj pozbieraliśmy sobie. E, niestety mój błąd jest taki, że nie sprawdziłem sobie, od jakiego skina zaczynaliśmy, więc czekajcie, za chwilę to sprawdzę. Dobra, nie mogłem się połapać, o co tutaj chodziło, a nie miałem ustawione ceny od daty, więc to są te skiny, to są, słuchajcie, te skiny, które tutaj lecą na sprzedaż w tym momencie, więc sprzedajemy te skiny, zobaczymy, ile udało się nam tutaj po prostu utrafić. E, mamy dwieście osiem, o dobra, ej, czyli jest nieźle, jest naprawdę nieźle. Wiadomo, mogło być lepiej, to jeszcze nie jest dobrze, ale mogło być po prostu gorzej. No i co? E, teraz sobie może zróbmy skrzyneczkę, czekajcie, może dajmy tej skrzyneczce Inferno jeszcze szansę. Powiedzmy, że na bitwie trzy skrzyneczki, trzy osoby. No zobaczmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Może akurat to będzie jakaś, wiecie, fajna opcja, z której będziemy korzystać sobie, żeby tutaj dalej dążyć w naszym odcinku. Jeśli nie, o dobra, jest fajny skin, więc jest dużo, o, aż nie aż taki fajny niestety. Battle Skirt zepsuł całą moc tego skina, jaką ten skin w ogóle miał dla mnie do zaoferowania. No i ostatnia skrzyneczka Inferno, czy ono tutaj się pokaże nam czymś ciekawym? Niestety, ale nie. Jest to oczywiście zwycięstwo siedemdziesiąt osiem. Czy nie jest to jakoś super? Ja jednak będę szukać po prostu. O dobra, i fajnie w sumie mamy to co na starcie praktycznie. Ja idę szukać jeszcze jakiejś sobie skrzyni ciekawej. Procentówki bardzo fajnie się pokazały w ogóle w poprzednim odcinku, ale raczej to nie jest dzień, w którym będziemy właśnie szli w procentówki, tylko jednak spróbujemy tutaj poszukać czegoś innego. Na przykład, kurczę, to jest jakiegoś youtubera, niestety nie znam, K Eryka też nie znam, ale może zobaczymy, no nie? Czy nie znam, ale możemy przetestować, czemu by nie? Stuwa w sumie to będzie kosztowało stówkę. Dobra, jeden na jeden. Taki teścik tych skrzyneczek, tych e, youtuberów nieznanych mi, pewnie jakichś zagranicznych. Więc e, klikamy i zobaczymy. Jak któraś okaże się naprawdę jakaś mega ciekawa, czymś fajnym zaskoczy, zrobimy sobie dedykowaną bitwę e, właśnie tej skrzyneczki. dwadzieścia dwa złote skrzyneczka trzydzieści, tutaj mi pięć złotych, więc nic ciekawego raczej. Tutaj kosmiczna pustka również dla mnie słabo. E, Jason tutaj, dobra, i tutaj Factory New i wygrywam to. Niestety nie jest to Factory New. Kurczę, sto trzydzieści siedem. Można dużo lepiej, można dużo lepiej, nie ma co się oszukiwać, że można dużo lepiej, bo faktycznie można. Więc ja się nie zatrzymuję absolutnie na tych skrzyneczkach i idę poszukać czegoś, co bardziej mi tu przypadnie do gustu. Rich Cat, kurczę, no on mnie zawodził, kiedyś go lubiłem, ale mnie zawodził, dlatego go po prostu porzucam. Weźmy sobie na przykład teraz skrzyneczkę Od ceny, od ceny w sumie poszukajmy sobie jakiejś skrzyneczki. Za około trzy... O, Snowstorm. Dobra, weźmy sobie. Weźmy sobie... O, Scary Clown chyba spoko rzucił, no nie? Czempiona sobie jeszcze weźmiemy. I Dragona sobie weźmiemy. Będzie to dziewięćdziesiąt trzy złote. Jeden na jeden również sobie zrobimy. Nie chcę jakoś mega mocno ryzykować. Chcę troszeczkę spokojniej zagrać. Zobaczymy, czy to spokojne rozgrywanie tutaj mi się bardziej opłaci. Dobra, pierwsze skiny. czterdzieści siedem pięć złotych, więc tutaj nie trzeba mówić, kto trafił lepszego skina, bo wiadomo. P dziewięćdziesiąt Asimov może być dobry, ale The Empress jest zdecydowanie lepszy. Kurczę, skrzynie naprawdę konkretnie rzucają, tylko że nie dla mnie. Dobra, ale tutaj mocne trafy się pokazują. Patrzcie w ogóle, co on natrafiał, patrzcie w ogóle, co on natrafiał. Champion i Scary tutaj zrobiły robotę, więc <laughs> kolejna, patrzcie, trzysta trzynaście. Champion i Scary, dobra. Champion i Scary nas interesuje, czyli tak, Champion, dobra, jest. I Scary Clown, Scary Clown. Zobaczmy tego strasznego clowna w kolejnej akcji. Nie wiem, czy nie zrobić z tego all-ina, wiecie? Czy nie pójdziemy sobie z tym all-inem? Czekajcie, sto siedem nie stać mnie już na to. sto siedem, dobra. Z naciskiem na czempiona pójdziemy tą bitwę. Jeden na jeden i miejmy nadzieję, że to będzie moment taki, w którym będzie nam szło tak samo jak naszemu przeciwnikowi przed chwilą. No to wtedy naprawdę będę bardzo zadowolony, jak to tak pójdzie. A tutaj skrzyneczek jest więcej. Więc pierwsze bez szału, nie mamy tego, co było wcześniej. Zobaczymy, czy teraz. Może pojawi się skin, no pojawia się niestety Unitra. Champion ma ostatnią szansę, żeby mi czymś ciekawym naprawdę zarzucić. Nie zarzuca, więc miejmy nadzieję, że Scary Clown pojawi się. O dobra, chyba z lepszej strony się <laughs> pokazuje, niestety nie. Dobra, nie mam dzisiaj szczęścia do tych bitw, nie mam dzisiaj szczęścia do tych bitw totalnie. Mamy jeszcze nagrodę za poziom do wykorzystania, którą mieliśmy wykorzystać sobie, więc wykorzystajmy sobie. Nasza dodatkowa nagroda za poziom nabity tutaj, sto sześćdziesiąt osiem złotych jeszcze nam wpada, więc jak najbardziej coś ciekawego można zrobić z tej kwoty. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę klikacie sobie plusik i wpisujecie sobie tutaj kod WOWKET, dodaje wam on dziesięć procent do doładowania. Pamiętajcie, że trzeba mieć osiemnaście lat, żeby wpłacać. Dodatkowo przy doładowaniu na przykład ktoś sobie wpłaca powiedzmy stówę, no nie, dostaje sto dziesięć, sześć darmowych skrzyneczek i jeden giveaway. Wiele metod płatności, to się oczywiście zwiększa tutaj powiedzmy sobie dwieście, ktoś płaci, dostaje dwieście dwadzieścia, dwanaście darmowych skrzyneczek, więc jest to naprawdę super opcja. Też macie codzienne darmowe skrzyneczki, których ja nie mogę aktualnie odebrać. Znaczy mogę w sumie, tego silverka sobie odbierzmy. Od tamtych musi minąć czas, tam mi nawet po piętnaście złotych wypadało. No to jeszcze trzeba nabi-, nabić poziom do takich skrzyneczek jak ja. Nie mogę się w ogóle doczekać, aż zdobędziemy jeszcze wyższe poziomy, odblokujemy te najmocniejsze skrzynie, bo tutaj naprawdę muszą pojawiać się codziennie konkretne, e, właśnie skiny. Cashback też ciągle nam rośnie, więc niedługo pewnie z niego skorzystamy. Po prostu tutaj robiąc różne rzeczy na stronie, on ciągle wzrasta. Na diamenty z jeden dolar wydane, sto diamentów, niedługo do wykorzystania to będzie.
E, no i tak, mm, sto siedemdziesiąt trzy złote. To może być jakaś ciekawa bitwa w miarę, myślę. Więc e, pójdźmy sobie i stwórzmy taką bitwę. Jeśli ma być w miarę ciekawa, no to stworzymy sobie taką bitwę z tym klaunem. Dobra, idźmy z tego klauna. No zobaczmy, czy naprawdę tamta bitwa to był taki ultra, ultra fart, czy jednak mm, tutaj te skrzynie to są skrzynie, z których warto korzystać, których będziemy używać w kolejnych odcinkach. Może tak się po prostu okazać, więc ja jeszcze idę w tego Scary Clowna, no i zobaczę, jak to mi ostatecznie wszystko pójdzie. Czy w końcu moje szczęście się pojawi, czy jednak moi przeciwnicy to jedynie farciarze, a ja to jestem taki nubek, <laughs> więc zobaczymy. Niestety tutaj początek dosyć słaby, ale może coś jeszcze będzie tutaj pod koniec. Jest dużo skrzyneczek. Dobra, mam lepszy skin, ale to nie jest dużo. Ciągle czekamy na te około stówki, które widzieliśmy. I mam nadzieję, że po prostu się pojawią i to po mojej stronie, no ale czekamy, czekamy ciągle. CaseHug dajesz, oj, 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 nie, skiny po cztery dwadzieścia. Proszę o coś naprawdę ciekawszego. No i tutaj niestety nie, więc mamy ostatnią, słuchajcie, mamy ostatnią. Czy tutaj wypada? Niestety nie. Dobra, to jest idealny moment, żeby się poddać, że tutaj w kolejnych odcinkach będziemy, chociaż czekajcie, dziewiętnaście złotych to jest zawsze coś, z czego myślę, że warto się postarać i stworzyć coś ciekawego, bo jednak już z mniejszych kwot udawało się wygrywać ciekawsze bitwy, więc dajmy szansę skrzyneczce Jungle Assault. Dajmy cztery osoby, żeby po prostu to nie było jakieś, wiecie, kręcenie się w kółko, e, tak zwane. No i zobaczmy, jeszcze jest jedna szansa, jeszcze jest jedna szansa, więc wypada nam niestety skin nie najlepszy. Widzimy tutaj Hyper Beasta u przeciwnika. Dobra, to jest naprawdę już moment, w którym ja mogę to zakończyć. Mam nadzieję, że w następnym odcinku uda się nam wymyślić coś fajniejszego. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.